Są z Wami Mateusz Czyszczoń, a to nie podcast.
Julia Warchoł, a to nie podcast. Witamy Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj przechodzimy szybciutko już do pierwszego tematu.
Tak, dzisiaj y, zaczniemy może nie muzycznie, a filmowo, czyli coś, co też bardzo lubimy, choć y, to troszkę bardziej kontrowersyjny temat. Nie wiem, czy słyszałeś o tym, że Netflix wy- wykupił, wykupuje pewną część y, Warner, Warner Brosa.
Mhm. Tak, słyszałem, Warner Bros. Studio zostało wykupione przez Netflixa. I...
Po części, bo to nie, że w całości bodajże, tylko właśnie jakaś tam pewna sfera i chyba w tej sferze też y, nie jest y, T V N.
Mhm. Cząstka.
To też istotne.
Czyli jak myślisz, co to przyniesie Netflixowi, jakie będzie mieć nowości właśnie z tego tutaj punktu? Może transmisję na żywo?
No, mnie bardziej przeraża fakt, y, jakie może mu przynieść nie korzyści, tylko właśnie w drugą stronę.
Mhm.
No bo Netflix kojarzy się nam z raczej takimi produkcjami trochę masowymi, przede wszystkim, które idą od razu w streaming internetowy.
Tak, oczywiście, że tak.
No a Warner Bros. To są filmy, które trafiają do kin.
Mhm.
I jak to teraz będzie wyglądać? Czy te filmy będą od razu szły na platformę Netflixa, czy będą w kinach, a potem będą przechodzić tam, czy w ogóle tego nie połączą?
Mm, ciekawe to jest w sumie, bo to może być taki początek na przykład y, trochę wyginięcia kin może w przyszłości, bo jeżeli by te większe produkcje właśnie a, trafiałyby o, tylko na Netflixa od razu po premierze, no to po co iść do kina?
Mhm. No właśnie, dokładnie. I tak i tak już y, dostajemy je dosyć szybko y, w takiej formie, chyba głównie na Prime i Prime, tak, tak.
Mhm. Disney Plus mi się wydaje, że też i Prime, tak. Mhm.
Netflix aż tak nie, ale tak czy siak. Ale wyczytałam, że raczej nie chcą e, odchodzić od tego kina, od tego systemu, więc mam nadzieję, no bo ja zresztą ty raczej też y, bardzo lubię chodzić do kina i lubię, lubię ten klimat, tą ciemność y, tego pomieszczenia, takie wczucie się, te emocje na wielkim ekranie.
Mhm.
No i nie chciałabym, żeby to się zmieniło.
Znaczy, mi się wydaje, że y, ten sposób, ten patent będzie bardzo popularny dla introwertyków, którzy lubią mieć jednak swoją przestrzeń i jak wychodzi taki film, no to sobie obejrzą na spokojnie, tam popcorn w domu, kawka, herbatka i spokojne siedzenie sobie przed telewizorem czy tam laptopem, ale no też jestem tego zdania, że kino jednak to jest fajne takie trochę przeżycie, coś zawsze trochę inaczej też ten film odbierasz, więc no zobaczymy, jak to będzie.
Mhm. Tak.
Liczę, że to jednak może nie będzie takie wyginięcie masowe kin.
No właśnie, szczególnie, że mamy już, to nie jest tylko kwestia tego, że nie wiem, mamy klasyczne kino, kino trzy D, ale mamy jakieś takie formaty IMAX, y, jakieś osiem D, wszystko i w domu tego nie będziesz mieć, nie?
Mhm. Tak, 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 tak. No i też pamiętajmy o tym, oczywiście, że tak, pamiętajmy o tym, że kina to są miejsca pracy.
Mhm, no właśnie.
Więc wtedy może być to, oczywiście to jest takie powiedzmy nasze gdybanie i to jest bardzo, to, to jest długofalowy tutaj spektrum długofalowe, ale no może to też powodować, że nie będzie pracy po prostu w kinach.
No już tak dosyć daleko. Mhm. E, Ktoś to policzył. Niestety nie, nie wiem już w tym momencie kto, ale e, pewien badacz całego tego zjawiska, właśnie jak e, no, odchodzi się ogólnie od tego kina.
Mhm.
Chociaż ja jak byłam ostatnio na weekend, to była pełna sala, także nie wiem, nie wiem.
No ja, ja na Bugoni miałem podobnie, też była praktycznie cała, więc no.
O. No ale wracając, y, wyliczył, że jeśli tak to zostanie, to kina zakończą swoją działalność tam trzydziestego września bodajże przy, przyszłego roku.
Mhm.
Tymczasem premiera Lalki naszej polskiej, e, tej, która ma trafić do kin, ma być dwudziestego dziewiątego września.
No to ciekawe, czy...
Albo odwrotnie, że pierw kino wyginie, a potem będzie lalka.
Potem Lalka, ale też, co ciekawe, Lalka akurat jest tego typu serialem, że w ogóle powstają dwie adaptacje.
Tak, tak, zupełnie, no właśnie.
Jedna Netflixowska i druga właśnie polska. Więc to jest ciekawe, że która tutaj będzie w tym przypadku lepsza.
Mhm. No, ciekawa, jestem bardzo ciekawa, szczególnie, że Lalka to była chyba moja ulubiona lektura w liceum.
Moja nie, ale jedna z tych przyjemniejszych.
No ja ją bardzo szybko w ogóle przeczytałam. Do tej pory podziwiam się za to.
Mm. Oj, ciężko jest momentami z czytaniem lektur, chociaż teraz mam takie powroty, że chciałbym sobie poczytać parę, parę książek.
Mhm. Po czasie bardziej się jakoś tak do tego podchodzi z sentymentem.
Mhm. Oj, bardzo. Zostając w tematyce telewizyjnej, ostatnio do Canal Plus trafił bardzo niecodzienny eksperyment telewizyjny.
Mhm.
Eksperyment Odsiadka, tak się nazywa program. Jest to program, gdzie influencerzy, znani nam tutaj, znane nam persony typu Tromba, Stifler, Jasper, Zygmunt Heiser trafiły do więzienia. Trafiły do więzienia w Bartoszycach, gdzie pokazywane jest życie ich i więźniów jakby w symul- no razem, po prostu żyją sobie razem z więźniami, pokazują jakie, jak wygląda życie właśnie w tego typu zakładach. Julka, powiedz mi, jakie jest twoje zdanie o tego typu programach? Czy to jest dobre, że takie coś powstaje?
No, tak średnio raczej. Jest ta ludzka ciekawość, co może się dziać faktycznie y, za tymi murami.
Mhm.
Y, no bo jednak jak zwykle w filmach przedstawiają y, więzienie, no to tam wiesz, bójki, nie wiadomo co, a de facto nie każde musi tak wyglądać, więc z jednej strony okej, możemy zobaczyć ten inny obraz, ale z drugiej strony jednak to te osoby za coś tam są.
Mhm. No mi się wydaje, że ta ciekawość to jest pierwszy stopień do piekła w tym przypadku, gdyż e, Okej, filmy.
Mhm.
Ja sam jestem wielkim fanem filmów e, o tematyce więziennej. Na przykład Prison Break uwielbiam, to jest jeden z moich ulubionych filmów. Ale tutaj mamy życie pr- prawdziwe. To nie jest żadna fikcja, tu mamy prawdziwe życie i dla mnie jest niedopuszczalne, po pierwsze, wsadzanie e, ludzi z zewnątrz, popularnych ludzi do tych więźniów, którzy no i tak te osoby znają, typu Zygmunt Chajzer i mogą mieć bardzo różne zdanie, albo kogoś nienawidzić, albo kogoś uwielbiać, to jedna rzecz, a po drugie, przestajmy jakby robić z tych więźni bohaterów.
Mhm.
To są osoby odsadzone, to są osoby, które nie powinny być e, pokazywane publicznie.
No właśnie. Mhm. A wiesz w ogóle, jakiego typu to jest y, więzienie?
To jest więzienie w Bartoszycach, to jest, e, to jest, nie, nie znam tam rygorów dokładnie, jak to wygląda. Z tego, co tam podejrzałem parę odcinków, żeby też wiedzieć, o czym mówię, no to to jest e, takie typowe polskie więzienie, jakie, jakie możemy sobie tutaj e, wyobrazić.
Ale nawet moje pytanie bardziej, y, bardziej chodziło mi o to, jakiej rangi są y, przewinienia tych osób tam.
Mhm. No to tak, jest tam parę postaci, które są, siedzą za zabójstwo. To nie są drobni, powiedzmy, kieszonkowcy, nie.
O! Kieszonkowcy.
Są, są osoby, które mają tam trzydzieści, dwadzieścia, piętnaście lat odsiadki i mówi się, że zabili tego człowieka w takim roku, tego człowieka w takim roku. To są legalnie, le, przepraszam, nielegalnie, to są realnie postacie, które źle oddziałują, powinny źle działać w społeczeństwo polskie, które krzywdzą społeczeństwo polskie, skrzywdzą ludzi, a są pokazywani w internecie i w sieci oczywiście.
Mhm. No to po... Wow.
No dla mnie to jest niepojęte, że w ogóle takie coś powstało i liczę, że to jak najszybciej e, zniknie. Szczerze, że nie będzie kolej, kolejnych części, bo dla mnie to jest trochę no już bardzo dziwne.
To już jest jakieś takie przejście przez granicę smaku dla mnie za bardzo.
Tak, tak.
Chyba że my o czymś nie wiemy i po prostu ci influencerzy też tam mieli być.
Tak. To teraz troszkę uspokójmy e, tutaj temat, bo się cały zagotowałem <laughs> już. E, przejdźmy do e, naszego ulubionego, przynajmniej mojego tematu, muzyka. I zaczniemy od...
Eurowizji, więc w sumie nie wiem, czy to jest taki spokojny temat, bo trochę w sieci zawrzało.
Mhm.
Yy, ostatnio kilka krajów bojkotuje Eurowizję za to, że przede wszystkim dopuszczają Izrael, by, by tak samo wziął udział.
Mhm.
Nie wiem, czy słyszałeś, kto, kto właśnie zaczął to wszystko?
No, zgaduję, że tam się mogło to rozgrywać o na przykład no, Holandię. Nie dziwiłbym się, jakby, jakby to była Holandia, jakby to była Finlandia, to mogłaby być, mogła to być...
Mhm.
Hmm. Powiedz, powiedz, bo aż ciekawy jestem.
Przede wszystkim e, mnie ruszył fakt, że jednym z tych krajów jest Hiszpania.
Mhm.
Hiszpania, o ile ja dobrze pamiętam, jest jednym z krajów założycielskich tak. dla Eurowizji, więc no taki ruch z ich strony, no to dużo znaczy.
Nie dziwię się, bo no, też nie widzę miejsca, tak szczerze, dla Izraela w Eurowizji. Dla mnie to jest no, kolejny ruch, którego ja nie rozumiem.
Mhm.
Inaczej jest dla mnie W jednym stopniu zrozumiały dlaczego, ale nietolerowany po prostu.
Mhm. A spodziewasz się, że nasz kraj wystawi kogoś?
Myślę, że tak.
Ja też tak myślę.
Myślę, że wystawi, e, gdyż e, będzie, myślę, że będzie wystawiony u nas reprezentant, ale to nie będzie, będzie dużo odwołań, typu, że te osoby, które teraz chciały składać, e, zrezygnują właśnie z wyboru, z tej preselekcji, a pójdzie jakiś taki totalny no-name albo osoba, która jest pod, pod władzę.
Mhm. Może tak. No i będziemy mieć nową gwiazdę teraz.
No, będzie taka druga Blanka, nie? To jest, mi się wydaje, że to będzie trochę ten sam case, że powstanie taki trochę no-name, nagra jakąś taką lekką piosenkę typu my jesteśmy w Polsce tutaj i e, będzie taka, wiesz, nie będzie to nic odkrywczego, znowu będziemy dwudzieste miejsce, ale będziemy na Eurowizji, bo będziemy na Eurowizji.
No, ale jeśli chodzi w ogóle o samą Eurowizję, już pomijając cały ten bojkot, yy, nie wiem, czy ty widziałeś, na pewno widziałeś, Przemka Kucyka, jego piosenkę.
Mhm. Tak, tak, tak. E, szczerze, szkoda, że w tym roku e, Przemek będzie kandydował, bo wydaje mi się, że dużo fajniej by to wyglądało.
Mhm. No może jednak tak właśnie zrezygnuję i za rok. <laughs>
No to tak, ale szkoda właśnie, że to się dzieje teraz, bo ta, ta piosenka byłaby w sumie śmieszna. <laughs>
Tak, no ja patrząc na to, że robiliśmy wszystko, żeby zająć jak najlepsze miejsce, podwiesa- podwieszaliśmy Justynę Steczkowską u sufitu i no nie wychodzi nam to.
Mhm. Tak.
Yy, nie wiem dlaczego, bo ja naprawdę byłam zadowolona z tego występu.
Był okej, ale był taki trochę też boomerski, mi się wydaje dalej, w sensie, no był.
Może dla nas on był taki bardziej znaczący, no bo jednak to jest gwiazda polskiej sceny muzycznej, no ale jak ktoś faktycznie nie zna tej sceny, no to inaczej.
Mm. No to nie będzie reagował, oczywiście, że tak.
No, więc fajnie by było zobaczyć teraz, y, teraz na Eurowizji y, reprezentanta Polski właśnie z taką piosenką inną, taką śmieszną, trochę na przełamanie lodów, żebyśmy nawet jeśli nie wygramy, nie zajmiemy jakiegoś super miejsca, żebyśmy jakoś, jakkolwiek zostali w pamięci y, widzów.
Mm. Też mi się tak wydaje. W sensie, wydaje mi się, że ten rok w historii Eurowizji będzie do pominięcia.
Ja myślę, że będzie nie tyle do pominięcia, co właśnie on zostanie zapamiętany, bo będzie inny.
Tak, to na pewno przez, przez opinię publiczną na pewno, ale tak w kontekście takiej zdrowej rywalizacji i takiej uczciwości myślę, że tutaj jak najwięcej właśnie państw będzie rezygnować i w ogóle będzie bardzo mało państw, które wezmą, wezmą udział.
Mhm. Może tak być.
Niestety.
Trochę było już tutaj naszych przewidywań co do przyszłego roku muzycznie pod kątem Eurowizji, ale
No ale właśnie chcę tutaj poruszyć temat ogólnie, jeżeli chodzi o muzykę, polską muzykę, na tym się skupmy. Julka, powiedz mi, co według Ciebie będzie popularne, ważne, dobre w muzyce w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? Na co słuchacze będą, e, czego będą chcieli słuchać i jakie dźwięki będą im chodziły koło ucha?
Hmm, szczerze mówiąc, jakoś się za bardzo jeszcze nie zastanawiałam nad tym, ale spodziewam się takiego trochę radiowego popu klasycznego, ale nie tylko i wyłącznie ze strony właśnie tych artystów, którzy teraz trafiają do radia, a na przykład właśnie no, Sobel wypuszcza nową piosenkę tam na trzy dni przed końcem roku, więc myślę, że ona będzie taka idealna na sam początek.
Mhm. Mhm.
Y, Ja sama jestem pewna, że z nią wejdę w ten nowy rok. I chyba spodziewam się właśnie takiego klimatu, takiego trochę luźnego popu.
Mhm.
Hmm. A ty?
E, Ja mam zupełne, wy- wy- jakby mam w głowie zupełne wywrócenie tego, co powiedziałaś.
<laughs> Okej.
Mi się wydaje, że e, już to było widać w tym roku, ale dwa tysiące dwudziesty szósty rok e, będzie to kompletnym wywróceniem muzyki e, i typu, skupmy się teraz na rapie, powiedzmy, rap polski wróci do undergroundu. Wróci do tego miejsca, z którego powrócił.
O.
Już teraz przebijają się takie projekty jak Karuzelka, Element, jak Tonfa, jak Ziomcy. Takie pe-, takie persony, które się przebijają w świecie rapowym. Y, Newonce, który jest, y, chyba teraz, myślę, najlepszym medium, jeżeli chodzi o muzykę stricte rapową, bardzo tutaj hucznie mówi o tych projektach. Dużo mediów mówi właśnie o tej muzyce undergroundu i myślę, że ona zdominuje dwa tysiące dwudziesty szósty rok i jakby od dwa tysiące osiemnastego roku rap przez, głównie przez na przykład Taconafide stał się bardzo mainstreamem. Myślę, że w tym roku, e, w następnym roku w sensie, będzie duży spadek tego i ta społeczność się znowu będzie budowa-, budowała w stronę właśnie tego rapu, tajemniczości, undergroundu, a, e, bardziej popularne dla ludzi będzie jazz, będzie muzyka ambientu i bar-, dużo bardziej będziemy sięgać po, e, takie, e, taką muzykę, która nie będzie jakby mm, nas, nas drażniła jeszcze bardziej, bo my teraz żyjemy w takich czasach, że mamy milion różnych bodźców, wszystko nas po prostu dotyka, wszystko możemy my dotknąć, milion jakichś rzeczy, a będziemy potrzebowali takich momentów.
Bodźców, no.
Ja już tak, tak sam mam, że, że po prostu muszę się odciąć, włączam jazz i sobie pływam spokojnie, e, po świecie.
Mhm. Muszę przyznać, że podoba mi się ta wizja, ale też sobie wysnułam taką e, teorię przy okazji, że skoro ja powiedziałam o, o takim luźnym popie, ty powiedziałeś o czymś absurdalnym, jakby całkowicie innym,
Absurdalnie, tak, zwróćmy uwagę, absurdalnie.
to może właśnie po prostu to się podzieli, bo w tym momencie mamy artystów, którzy tworzą i jedno, i drugie.
Mhm.
A właśnie może będzie tak, że jedni pójdą w jedną stronę, drudzy w drugą i ta przestrzeń zrobi się już nie taka właśnie spójna ze sobą.
Myślę, że będzie coraz bardziej właśnie połączone to wszystko.
Okej.
E, w sensie typu będzie dużo więcej połączeń typu właśnie jazz, pop, rap, jazz, to wszystko się złączy, ale z drugiej strony będą ci ludzie, będą ci artyści, którzy będą uciekali z tego.
Mhm.
No, mi się wydaje, że dwa tysiące dwudziesty szósty jest kluczowym e, momentem w muzyce teraz. I ten rok pokaże nam bardzo, jak muzyka będzie wyglądała przez następne lata.
Ja jestem go bardzo ciekawa.
Ja też. Czekam aż e, teraz, w czasach, gdzie mainstream już nie jest tak poważny i tak ważny dla artystów, ciekawi mnie, co z tego powstanie.
Mhm.
E, mieliśmy już predykcję odnośnie muzyki, ale mamy jeszcze jedną. I tutaj TikTokowe e, konta nam powiedziały, że dobra,
Nie tylko TikTokowe, robimy research też w innych miejscach.
tak, wielki research nam powiedział, że został wybrany kolor.
Mhm, został wybrany kolor roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. I jest to tak zwany Cloud Dancer. Nie wiem, czy domyślasz się, co to może być po tej nazwie?
E, tańczący deszcz.
<laughs> Tańczące chmurki. Y, I trochę tak jest, bo jest to właśnie kolor pomiędzy bielą a szarością.
A czy mogłabyś tak powiedzieć e, na chłopski rozum, opisa-, opi-, opisać na przykład ten kolor jedną rzeczą?
Ja, y, przeczytałam bardzo dobry opis, y, jeśli chodzi o ten kolor.
Mhm.
Wydaje mi się, że całkiem, całkiem adekwatny.
Okej.
Kolor życia w Polsce. <laughs>
No nie za wesoło, drodzy Państwo, no nie za wesoło.
Nie no, u nas, y, często jest pochmurnie, więc to tylko kwestia tego.
Tak.
Ale jest to od bardzo wielu lat, lat po raz pierwszy właśnie wybrany odcień bieli.
No szczerze, nie jest dla mnie nic takiego ciekawego w bieli.
No, no właśnie, patrząc na to, że w tym roku to, y, był taki brązowy, ale taki jak taki mus czekoladowy.
Jest biała. Mhm. No tak, to było wszędzie.
Y, kilka lat temu była magenta, więc nagle ta biel.
Włosy bubblegum, tak jak prezes mówił. E, no ciekawe tak naprawdę, bardzo ciekawy jest ten kolor. Nie, nie jest w ogóle ciekawy, drodzy Państwo, jest po prostu biały, ale no rozumiem, tak?
Nie, no wierzymy, wierzymy, że za tymi chmurkami właśnie będzie słońce na ten przyszły rok.
No dobrze, no. Drodzy Państwo, pofrunęliśmy za tymi chmurkami do końca tego odcinka. My bardzo Wam dziękujemy za jakże tą owocną tutaj rozmowę i życzymy Wam dobrego dnia i wszystkiego co najlepsze.
Dajcie nam znać, co Was ostatnio poruszyło.